Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Lecimy dzisiaj z kolejną kosteczką od Gaoo, tym razem PUNK YOU, Punk Rock Music. Kostka 13-strzałowa, kaliber 25 mm, dolot 40 metrów w górę. Kosteczka posiada 156 gramów. Gram. Jest w klasie F2 i jest też wyprodukowana w 2023 roku, czyli nowość, można tak powiedzieć, bo nigdzie wcześniej tych kosteczek nie widziałem. Jest tylko tutaj lącik podstawowy, co dla niektórych osób może być lekkim minusikiem. Cenę kostki oczywiście umieszczę w opisie. Pamiętajcie, że możecie ją zakupić w sklepie www.odpalaj.pl z kodem rabatowym śmiechol.yt. Macie 15% rabatu na towar nieprzeceniony. To już na tyle. Ja nie przedłużam i zapraszam Was na teścik w terenie. No i ostatnia sztuka. Punk You od Gaoo. Palimy i lecimy. Wow! Wow! Wow, wow! <laughs> Naprawdę zarąbista. Myślę, że może dorównywać kosteczce Young. Na szybko ocenka 9 na 10. PUNK YOU naprawdę daje radę. Wszystkie te kostki dostępne na Odpalaj. No i tak podsumowujący, bo to już podsumowujący odcinek, Kata, taki najsłabszy, później ten PUNK YOU i najlepszy moim zdaniem Young. Zrobił konkret robotę. Wszystkie te kosteczki macie do dyspozycji na Odpalaj. Subik, komentarz oczywiście mile widziany. Ja już uciekam. Z tej strony Śmiechol. Trzymajcie się. Hej!